Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii tysiąc jeden Drobiazgów chciałbym Państwu opowiedzieć o rodzinie Jurkiewiczów, która od wielu, wielu lat funkcjonuje na terenie Leszna. W zasadzie tytuł dzisiejszego odcinka jest Grzegorz Jurkiewicz, ponieważ no, jest to pan, którego bardzo sobie cenię. Niedawno od nas odszedł, ale powiem tak, że zawsze mogłem liczyć na przychylność jego, gdy zadawałem mu, ty-, mu pytania dotyczące Starego Leszna, ponieważ bardzo dużo na temat tego Leszna wiedział. Skąd pomysł w zasadzie na dzisiejszy odcinek? Proszę zwrócić uwagę, tutaj mam taki, taką reklamę. To mi kolega przysłał, się pytał, czy coś na ten temat wiem. To jest y, reklama, która była w takiej gazecie Rynek Metalowy i Maszynowy. I tutaj jest informacja, że torebki do rowerów, czyli takie, gdzie się przechowywuje narzędzia, produkował pan Andrzej Jurkiewicz w Lesznie na tam jakiejś ulicy. I powiem szczerze, że no, jak dowiedziałem się o tej reklamie, to pana Grzegorza już między nami nie było, ale postanowiłem się spytać jego żony Ewy, która oczywiście bardzo chętnie udzieliła mi wszelkich informacji i stąd, jakby to powiedzieć, dużo wiem na ten temat. A to tak się złożyło, że ten Andrzej Jurkiewicz to był brat e, Ignacego Jurkiewicza, który w Lesznie przed wojną, no i oczywiście po wojnie, miał palarnię kawy. Ja już Państwu niejednokrotnie opowiadałem o, o paleniu kawy. Tutaj jakby pan był taki uprzejmy, pokazał tą wielką, wielką maszynę, która tutaj jest. Jest to maszyna, która została wyprodukowana w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku w Ludwigsburgu i ona została zakupiona przez pana Ignacego Jurkiewicza, ojca Grzegorza, żeby testowo palić kawę. Ale tak się złożyło, że na początku lat dziewięćdziesiątych, jak już oczywiście ta maszyna była u pana Grzegorza w garażu, to pan Grzegorz wymieniał samochód mniejszy na większy i stwierdził, że ta maszyna może mu przeszkadzać i wymyślił, że ta maszyna powinna trafić do mnie. I tak już ponad trzydzieści lat jest w moich zbiorach i dzięki temu mogę ludziom pokazywać, że w Lesznie była bardzo duża palarnia kawy, która właśnie przy pomocy tego urządzenia robiła coraz lepszą kawę. Jakby pan był taki uprzejmy, pokazał, tam na dole jest taki w zasadzie takie tablo, które pokazuje właśnie, co ta palarnia kawy i hurtownia herbaty sprzedawała. Jest to na pewno jakiś taki plakacik przygotowany na tysiąc dziewięćset trzydziesty ósmy rok, co zresztą widać na tym plakaciku.
No i też jeszcze można pokazać powyżej tego tablo są takie dwa urządzenia. Te dwa urządzenia to się nazywają rostery, czyli to są też takie do domowego, drobnego palenia, e, palenia kawy i to w, w domach ludzie sobie mogli kawę palić, ponieważ kawę, którą się zbiera z krzaka, ona tak wygląda troszeczkę jak orzeszki i ona jest taka jasna. Ją trzeba poddać fermentacji i później przeprowadza się mielenie tej kawy, no i oczywiście dostarcza się ją do sklepów. Ja teraz pokażę parę przedmiotów właśnie związanych z tą rodziną Jurkiewicz, ponieważ ten Andrzej Jurkiewicz, który był kaletnikiem, tak jak wspomniałem, ogłaszał się, że w Lesznie miał swoją fabrykę, a, swoją wytwórnię, ale ona była w Poznaniu, tylko tutaj korzystając z tego, że ojciec miał lokale, to po prostu y, te rzeczy tutaj. Proszę zobaczyć, to są takie skórzane torebki właśnie, o których mówię i ten pan y, Andrzej y, Jurkiewicz, brat Ignacego, takie produkował. No i teraz proszę sobie wyobrazić, że to było nieodzowne wyposażenie starego roweru, bo tak jak tutaj mamy tą reklamę, to tutaj mamy taką kolejną reklamę. Proszę zobaczyć, że tu już w Poznaniu to była, proszę zobaczyć, pierwsza wielkopolska wytwórnia torebek i siodełek do rowerów, czyli to kaletnictwo się rozwinęło i właśnie ten pan e, e, Andrzej Jurkiewicz takie rzeczy produkował. Oczywiście z rodziną Jurkiewiczów jest wiele rzeczy związanych, o których już Państwu opowiadałem. To jest na przykład słynny samochód e, pana Ignacego Jurkiewicza, którym on, że tak powiem, rozwoził paloną kawę po restauracjach na terenie Leszna, ponieważ kawa świeża, świeżo palona, to jest taka kawa, która jest spożywana w ten dzień, kiedy była palona i mielona. I tutaj też proszę zobaczyć, jest y, bardzo duży taki właśnie koperta reklamowa y, pana Ignacego Jurkiewicza, który właśnie miał import kawy i herbaty. Oczywiście mamy też wspaniałe opakowania od tych rzeczy. W każdym razie są to bardzo ciekawe rzeczy. Tutaj możemy zobaczyć zdjęcie. Jest to bardzo ciekawe zdjęcie, które właśnie ukazuje w zasadzie trzon rodziny Jurkiewiczów, ponieważ tutaj patrząc od tej strony, to jest e, siostra pana Grzegorza e, Jurkiewicza, Małgorzata. E, później są e, jej rodzice, pan Ignacy i Sabina z domu Pilarczyk, to są tak zwani Jurkiewicze seniorzy. Później mamy właśnie obok tutaj mecenasa Grzegorza Jurkiewicza. No wiadomo, no, brakuje jego żony Ewy. I oczywiście kolejna pani to jest Wiesława, też siostra pana Grzegorza. Muszę przyznać, że rozmowa z panią Ewą Jurkiewicz była dla mnie niezmiernie ciekawa. To jest pani, która jest emerytowaną nauczycielką. W ogóle to ona pochodzi z Rawicza. No i okazało się, że była bardzo dobrą znajomą pana Leona Nowaka, regionalisty, o którym bardzo często państwu w różnych przypadkach opowiadałem. No i okazało się, że mamy bardzo, bardzo dużo tematów jeszcze do obgadania. Na pewno do pani Ewy się wybiorę, ponieważ pani Ewa znowu jest dla mnie skarbnicą wiedzy dotyczącą rodziny Franke, którzy na Słowiańskiej prowadzili, w zasadzie na ulicy Dworcowej, później Piłsudskiego, prowadzili e, kawiarnię. No i z tej kawiarni mam ekspres ciśnieniowy do palenia kawy, czyli znowu ta historia się wiąże. E, muszę jeszcze wspomnieć, no trudno tutaj nazwać pana Grzegorza wizjonerem, no ale tak się złożyło, że pan Grzegorz Jurkiewicz e, popełnił w dwa tysiące trzynastym roku taki portret zbiorowy leszczyńskiej adwokatury, gdzie opisał właśnie, co się działo w przedwojennym i powojennym Lesznie. Mam tutaj od niego dedykację panu Januszowi Skrzypczakowi, zasłużonemu leszczyniakowi, pan Grzegorz Jurkiewicz. I muszę powiedzieć, że pan Grzegorz był chyba wizjonerem, ponieważ w tym roku zostałem odznaczony, zasłużony dla miasta Leszna i też pan Grzegorz Jurkiewicz pośmiertnie otrzymał ten tytuł, także po jedenastu latach, jakby to powiedzieć, jego proroctwo w dedykacji się spełniło i obydwoje zostaliśmy zasłużonymi dla miasta Leszna. No i tu jest też jeszcze bardzo ciekawa książka, którą również napisał pan Grzegorz Jurkiewicz. Jest tutaj e, takich w zasadzie, e, takie to są tutaj dokładnie przeczytam, że to jest prawniczych aforyzmów, myśli, maksym, porzekadeł, sentencji i przysłów, ponieważ no, pan e, Grzegorz Jurkiewicz oprócz tego, że był wspaniałym gawędziarzem i opowiadał mi o Starym Lesznie, to też potrafił wspaniale, że tak powiem, e, e, przytaczać różne e, e, myśli, treści, które były z jego e, spraw sądowych, ponieważ no, jeszcze mój świętej pamięci dziadek Stanisław Felkel, e, pamiętam, korzystał z usług e, pana Grzegorza Jurkiewicza. Także e, największym takim problemem przed realizacją tego dzisiejszego odcinka było, jak ten odcinek nazwać. Czy nazwać go Znowu palarnia kawy w Lesznie, czy samochód Jurkiewicza, czy go nazwać, e, że tak powiem, no Jurkiewicze z Leszna, ale stwierdziłem, że ponieważ miałem ten zaszczyt e, długo znać pana Grzegorza Jurkiewicza, to postanowiłem, że dzisiejszy odcinek e, się nazywa Grzegorz Jurkiewicz. Kto go obejrzy, będzie wiedział, skąd taka nazwa. Dziękuję.